Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii Nierówności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się nieco cięższym nierównościom, dlatego też zdecydowałem się, że to będzie taki niejako początek, takie wprowadzenie do poziomu rozszerzonego. Właściwie ktoś by mógł zapytać, jaka jest różnica między nierównościami na poziomie podstawowym oraz rozszerzonym. Ciężko wskazać takie wyraźne granice, natomiast na pewno na poziomie rozszerzonym nierówności mają cięższą algebrę, czyli tam już trzeba no, zmierzyć się z dosyć trudnym grupowaniem bardzo często, plus częściej się pojawiają nierówności z warunkami, natomiast nadal nie są nam żadne twierdzenia potrzebne, da się to wszystko zrobić podstawową algebrą. No, zadanie pierwsze jest jeszcze, uważam, na poziomie podstawowym, natomiast zadanie drugie już nieco jest zbyt trudne na maturę podstawową, także myślę, że tutaj już no, maturzyści z rozszerzenia będą mogli znaleźć jakąś inspirację. No to spróbujmy się zmierzyć z tymi nierównościami. Zaprezentuję, w jaki sposób radzić sobie przede wszystkim z nierównościami warunkowymi. No i podobnie jak w odcinku poprzednim mamy warunek, że b jest większe lub równe a. No tylko z tą różnicą, że jesteśmy w zbiorze liczb rzeczywistych, czyli nie możemy przemnażać ani dzielić przez a i b, dlatego że no, nie wiemy, czy a jest dodatnie, czy ujemne. Także znak nierówności, w zależności od tego, czy jaki jest znak, no to musiałby się odwrócić, jeżeli mnożylibyśmy przez liczbę ujemną. No i w tym zadaniu zacznę od tego, że przekształcę sobie warunek, czyli zobaczcie, warunek b większy lub równy od a można zapisać w sposób równoważny jako b minus a większe lub równe zero. No i ta forma mówi mi więcej, dlatego że w momencie, gdy wypatrzę w naszej nierówności taki czynnik, no to ja wiem, że on jest nieujemny, także to jest tak jakby mieć coś do kwadratu, tak będę to traktował. No coś do kwadratu jest zawsze nieujemne i tak samo z założenia wiemy, że to musi być nieujemne, zatem będziemy mogli to używać w naszej argumentacji. No to spróbujmy się zabrać za naszą nierówność. Lewą stronę przepiszę, natomiast po prawej no spróbujemy wykonać już te działania, które tu mamy, czyli a razy b, a razy jeden, no czyli dostaniemy A B dodać a. No i tutaj będę miał B A minus b, czyli B A to jest w sumie to samo co A B, no bo mnożenie jest przemienne, no i minus b. No i teraz popatrzcie, widzimy, że A B dodać A B to dwa A B, czyli będziemy mieli a kwadrat i zobaczcie, odejmę stronami już dwa A B, czyli to razem mi daje dwa A B, no i będę miał minus dwa A B, no bo byłoby plus dwa A B po prawej, czyli przerzucam ze zmianą znaku, dodać b kwadrat, no i popatrzcie, będę miał plus b, no bo dodaję b stronami, minus a, większe lub równe zero. No i popatrzcie, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, już dobrze nam znany, na różnicę kwadratów, w sensie na kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu Dodać b minus a większe lub równe zero. No i właściwie możemy zakończyć dowód. Oczywiście musimy tutaj uzasadnić, dlaczego jest ta nierówność udowodniona. No bo popatrzcie, wiemy, że każda liczba podniesiona do kwadratu jest nieujemna, więc możemy napisać, że to jest większe lub równe zero. No a tutaj widzimy to wyrażenie b minus a, które nam się pojawiło na początku jako przekształcenie naszego warunku, czyli my wiemy z założenia, że przecież b minus a jest nieujemne, zatem to też jest nieujemne. Suma dwóch wyrażeń nieujemnych jest nieujemna, także kończymy dowód. No to przejdźmy sobie do następnego przykładu. Tutaj zaprezentuję dwa sposoby. Jest to już nieco trudniejsze zadanie, dlatego że będziemy musieli się zmierzyć z tak zwanym grupowaniem, czyli odpowiednio to poprzekształcać. No, nierówność nie wyjdzie już tak w sposób oczywisty, nawet jak przeniesiemy wszystko na jedną stronę. Zobaczcie, co tu się będzie działo. Czyli będziemy mieli a do trzeciej i teraz to połączę z tym, czyli nazwijmy sobie to w ogóle pierwszym sposobem, minus a b kwadrat. No i tutaj będę miał dodać a kwadrat b, no bo zmiana znaku, no i odjąć b do trzeciej większe lub równe zero. No i teraz popatrzcie, to połączę razem w pary, czyli to z tym, to z tym. No i otrzymując, tutaj wyjmę a przed nawias i w nawiasie dostanę a kwadrat minus b kwadrat. No wiadomo, jak wymnożę, muszę dostać to samo. Ehm, dodać. No i tutaj będę miał, tutaj mogę wyjąć przed nawias b, czyli będę miał b, a kwadrat minus b kwadrat. Zobaczcie, jak to z powrotem wymnożę, no to muszę dostać to samo, co było. Na tym polega wyciąganie przed nawias, czy tam grupowanie, różnie to nazywamy. No i teraz zauważcie, że mamy tutaj ten element i ten element są takie same, zatem możemy je znowu wyjąć przed nawias, otrzymując a kwadrat minus b kwadrat tak jakby przed nawiasem, a w nawiasie dostaniemy a dodać b. Przypominam, że to jak wymnożę razy to, dostanę to, no i to razy jak wymnożę jako razy to, to dostanę to z powrotem. Czyli popatrzcie, możemy cały ten nawias wymnażać jakby z tymi zmiennymi. No i zobaczcie tutaj a kwadrat minus b kwadrat, wiemy na mocy wzoru skróconego mnożenia, że to jest a dodać, napiszmy a minus b razy a plus b. No i razy a plus b jeszcze tutaj, większe na zero. No i popatrzcie, mamy a minus b, a plus b kwadrat większe lub równe zero. No i znowu możemy przystąpić do argumentacji, czyli do kończenia dowodu. Zauważcie, że a dodać b do kwadratu musi być nieujemne, dlatego że wszystko podniesione do kwadratu jest nieujemne, także to jest większe lub równe zero. Natomiast to wyrażenie również jest nieujemne. Dlaczego? Bo nam to tę gwarancję daje warunek. No bo zobaczcie, my wiemy z założenia, że a jest większe lub równe b, zapiszmy sobie to. Czyli z założenia wiemy, że a jest większe lub równe b, czyli równoważnie byśmy mogli odjąć b stronami i dostać warunek a minus b większe lub równe zero. Zatem to też jest nieujemne, także kończymy dowód, czyli stawiamy znak końca dowodu. E, pokażę jeszcze drugi sposób, jak można e, zaatakować tę nierówność, bo okazuje się, że no nie musimy, e, nie musimy jakby grupować to w jakiś konkretny sposób. Możemy czasem bardzo często elastycznie podchodzić do zadań i również będziemy w stanie dojść do poprawnego rezultatu. Także skopiujmy sobie to. No i teraz popatrzcie, ja teraz w pary połączę inne czynniki, teraz te dwa połączę, czyli będę miał a do trzeciej plus a kwadrat b. No i tutaj będę miał minus b do trzeciej minus a b kwadrat, czyli te dwa połączyłem razem, no i te dwa połączyłem razem, czyli trochę inaczej, bo wcześniej te dwa łączyłem razem. No i to jest większe lub równe zero. No i popatrzcie, z tych dwóch wyjmę a kwadrat przed nawias, czyli będę miał a kwadrat w nawiasie a plus b, minus tutaj wyjmę minus b kwadrat przed nawias, więc w nawiasie zostanie mi a dodać b. Przypominam, że jak to wymnożę, to muszę dostać to samo, większe lub równe zero. No i zwróćcie uwagę, a plus b, a plus b, czyli mogę wyjąć to przed szereg, czyli będę miał a plus b, a w nawiasie zostanie mi a kwadrat minus b kwadrat, większe lub równe zero. Zobaczcie znowu, jak to wymnożę razy to i to razy to, to dostanę te dwa czynniki. No i popatrzcie, mamy a plus b, no i to rozbijam z różnicy kwadratów, czyli będę miał a plus b razy a minus b, czyli to to jest to, większe lub równe zero. No i podobnie jak w poprzednim przykładzie dostajemy a plus b do kwadratu razy a minus b, no i to jest większe lub równe zero. No i podobnie argumentujemy tak samo jak wyżej, e, czyli kończymy dowód. E, czyli jak widać, no na poziomie rozszerzonym już nieco jest ciężej, dlatego że nie tylko trzeba e, zmierzyć się z jakimś już grupowaniem, ale też trzeba znać więcej wzorów skróconego mnożenia, które pozwalają nam to przekształcić do formy, która no, mówi nam na pewno więcej. No i w przyszłych odcinkach na pewno pojawi się więcej zadań, które są nastawione pod grupowanie, także będziecie mogli wyćwiczyć ten temat troszkę lepiej. No i już w niedalekiej przyszłości również zaczną wlatywać nierówności olimpijskie. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle z mojej strony, także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.